Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, czwartek. Przeciwko pogromom żydowskim. Ogólnopolska Liga do Walki z Rasizmem zwróciła się z odezwą do społeczeństwa polskiego, stwierdzając, że nikczemne, bzdurne i oszczercze kłamstwa o porywaniu dzieci chrześcijańskich szerzą teraz wrogowie Polski w naszych miastach i miasteczkach, by pod tym pozorem mordować i rabować. Ku hańbie naszej znajdują się Polacy, którzy powtarzają ohydne zbrodnie carskiej Czarnej Sotni i hitlerowskich zbirów gestapo i esesmanów, a za nimi idzie najciemniejszy motłoch, najnikczemniejsze męty. Polacy, robotnicy, chłopi, inteligencja polska. W imię ideałów chrześcijaństwa, w imię ludzkiego sumienia, w imię honoru narodowego wzywamy was do czynnej walki ze zbrodnią. Przeciwstawcie się czynnie ohydnym kłamstwom, oszczerstwom i nawoływaniom do mordów i rabunków. Pamiętajcie, że milczenie i bierność to popieranie zbrodni. Echa z Poznania. Twardzi poznaniacy. Odradzający się Poznań kąpie się w blaskach lipcowego słońca, płoną świeżym cynobrem dachówki na odremontowanych dachach, a na kruszących się w letniej spiekocie ruinach krążą fioletowe cienie. Na rojnych i gwarnych ulicach coraz bardziej zanikają ślady okupacyjnej udręki i wojennego zubożenia. Kto tylko mógł, zrzucił ze siebie szaro-zielone łachy przerobione z niemieckich mundurów. Ludziska powoli dorabiają się i paradują już w przyzwoitych, cywilnych garniturach. A kobiety, jak barwne motyle, przywabiają wzrok i uwagę mężczyzn, powiewają pstrokacizną sukienek i starannie zrobionymi główkami. Mimo upałów gród Przemysława tętni równym pulsem pracy. Państwowe zakłady motoryzacyjne rozpoczną pracę. Przed paroma tygodniami donosiliśmy o utworzeniu w Szczecinie państwowych zakładów motoryzacyjnych. Obecnie prowadzone są wstępne prace nad oczyszczaniem, oszkleniem, pokryciem budynków, instalacjami elektrycznymi i stawianiem kotłów. Załoga zakładów liczy około dwustu ludzi, przy czym nie zatrudnia ani jednego Niemca. Większość robotników rekrutuje się ze Szczecina. Największy nacisk kładzie dyrekcja na skompletowanie urządzeń produkcyjnych i przygotowanie pomieszczeń dla tych urządzeń. Prace rozpoczęto od niczego. Wskutek działań wojennych i wadliwej gospodarki z okresu powojennej fabryka znajdowała się w stadium kompletnej dewastacji.
Obecnie stoją przed dyrekcją trzy zasadnicze zadania: uzupełnienie zdolności produkcyjnej, zwózka maszyn i ich remont i przeprowadzenie remanentów pozostałych części samochodowych. Obecnie na terenie zakładów funkcjonuje już stołówka oraz rada zakładowa. Dyrekcja zapewniła pracownikom minimum zarobków i mieszkania, które są w trakcie remontu. Szczecin oczekuje przybycia statków zagranicznych, nabrzeża przygotowane do obrotów portowych. Niespełna przed czterema miesiącami polskie władze morskie przejęły rejon portowy Dolnej Odry. Przejęte mola przedstawiały obraz wielkich zniszczeń i spustoszeń wojennych. Tereny nabrzeży zryte okopami, zasłane żelastwem z wysadzonych dźwigów, kranów i innych urządzeń przeładunkowych. Pośród stert stali bunkry i schrony, zwały gruzu i ziemi. Magazyny i budynki licznych zakładów przemysłowych częściowo spalone i zniszczone, a wszystkie pozbawione maszyn fabrycznych. W żelbetowych nabrzeżach wyrwy od bomb i pocisków, w wodzie wraki zatopionych statków, zwalonych dźwigów i miny. Tak wyglądał ten rejon portowy nad Dolną Odrą, który dawniej obsługiwał położone nad brzegiem miejskim liczne zakłady przemysłowe: olejarnia, fabryka konserw, chemiczna, cementownia, huta żelaza, papiernia. Na tym pobojowisku i rumowisku oddział szczeciński Biura Odnowy Portów podjął w miesiącu kwietniu bieżącego roku pracę nad przystosowaniem tych terenów dla polskich obrotów towarowych zamorskich i rzeczno-śródlądowych. Po paru miesiącach intensywnej pracy polskiego inżyniera i robotnika tereny portowe Dolnej Odry zmieniły się nie do poznania.